Witam grupę inwestorzy i traderzy. Temat dzisiaj, czy w tym, co robimy, ktoś musi stracić, aby ktoś mógł zarobić, bo czytając ten artykuł na Komparyku, pan Andrzej tak do, próbuje analizować to, także znalazłem nie dwie rzeczy, z którymi się nie zgadzam, ale trzy rzeczy, z którymi się nie zgadzam. Także dzisiaj omawiam drugą rzecz, z którą się nie w pełni zgadzam, albo która po prostu może być półprawdą, coś, z czego ludzie mogą nie do końca rozumieć i chciałbym tą sprawę z wami, grupo, omówić. Czy ktoś musi stracić, aby ktoś mógł zarobić? I tutaj musimy, musimy tą sprawę nieco bardziej naświetlić, aby, abyśmy mieli dobry obraz tego. Jeżeli chodzi o giełdę, to mamy inwestowanie, tak jak inwestowanie w akcje ogólnie. Tutaj mówię konkretnie o rynkach finansowych. To poszerzmy to, rynki finansowe konkretnie, bo nie, czasami giełda to czasami się myśli giełda papierów wartościowych i jakoś ludziom do głowy przychodzą tylko akcje, nie myślą o kontraktach. I oczywiście mamy rozmaite derywatywy, kontrakty. I jeżeli chodzi o kontrakty, derywatywy, to rzeczywiście tak jest, że jest to gra, gra zerowa. Więc jeżeli my zarabiamy, to ktoś traci, minus jakąś tam prowizję, którą, którą broker pobiera. I ja nawet miałem taki dylemat, dylemat taki typowo etyczny, czy chcę zajmować się tym, bo jest to, jest to forma, jest to forma hazardu, dlatego że staramy się po prostu tej drugiej stronie nie tyle zabrać pieniądze, co, co jeżeli my mamy rację, no to po prostu ta druga strona straci pieniądze. I, yy, i tutaj rzeczywiście to tak jest, nie? Że jeden musi zarobić, że jeden musi stracić, żeby drugi zarobił. I w moim wypadku czasami te straty tych, tych nazwijmy to w cudzysłowie, moich przeciwników po drugiej stronie są dość znaczne. I jak ktoś oberwie, no to, no to wtedy jest ich wina. Zakładam, ja sobie to w ten sposób tłumaczę, że zakładam, że te osoby po drugiej stronie wiedzą, co robią i że straciły pieniądze w uczciwej grze. Do tego to się sprowadza. Ale widzicie, jeżeli chodzi o inwestowanie, to to nie jest prawdą. Jeżeli chodzi o inwestowanie, nie mówię tutaj o tradowanie, bo w tradowaniu to rzeczywiście jak ktoś chce tylko wskoczyć, wyskoczyć, wskoczyć, wyskoczyć, to mogą być jakieś ofiary. Ale jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o inwestowanie, To nie ma, tutaj to nie ma takiej sytuacji, że ktoś musi stracić, aby ktoś mógł zarobić, dlatego że w inwestowaniu jest, jest jakaś wartość. Załóżmy, wczoraj mówiliśmy o przykładzie Warrena Buffetta. I pięćdziesiąt lat temu te jego akcje kosztowały piętnaście dolarów, a dzisiaj kosztują dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Także gdyby na przestrzeni le-, lat, dekad ktoś kupił te akcje po piętnaście, sprzedał po dwadzieścia, następny, który kupił po dwadzieścia, sprzedał po trzydzieści, kolejny, który kupił po trzydzieści, sprzedał po pięćdziesiąt i tak dalej, i tak dalej. Ktoś je kupił później za sto tysięcy dolarów, sprzedał za sto dwadzieścia tysięcy dolarów. Ktoś kupił po sto dwadzieścia, sprzedał po sto pięćdziesiąt. Tak już skracam. Ktoś kupił po sto pięćdziesiąt, sprzedał po dwieście. Ktoś kupił po dwieście tysięcy dolarów. Dzisiaj one są warte dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Więc pytanie, czy ktoś tutaj pieniądze stracił? No i odpowiedź na to pytanie jest nie. Oczywiście, jeżeli ktoś tylko kupił na flipa, kupił i chciał szybko sprzedać, akurat kupił wys-, wyżej i spadły i odsprzedał komuś niżej, no to wtedy na takim, na takim handlu mogło być tak, że ktoś rzeczywiście te pieniądze stracił. A jeżeli ktoś do tego podszedł jako, jako inwestor i wartość tych akcji rośnie, dzisiaj są dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów, ale za pięć lat pewnie będą po trzysta tysięcy dolarów, może nawet wcześniej. A może cofną się na przykład na dwieście tysięcy dolarów i będą tam przez rok, dwa jakiś kryzys i później, później wystartują. Nie wiem, jak to będzie po śmierci Warrena Buffetta, ale załóżmy, dopóki on żyje, dopóki kontaktuje, dopóki tą, tą swoją spółką się dobrze zajmuje, to wartość tych akcji będzie rosła. Więc moje pytanie do Was jest, kto stracił pieniądze? I odpowiedź jest, że nikt nie stracił pieniędzy, tylko ci, którzy weszli w ten handel bardzo krótkoterminowo i z tego handlu wyskoczyli. I teraz mieliśmy szkolenie w Krakowie. Był przykład wielu spółek, które urosły w Polsce, na polskim rynku po tysiąc procent. Ten C-, C D Projekt, mam studenta, który ma czterysta procent zysku na C D Projekcie. I, ym, i tutaj już trudno mówić o tym, że ktoś musi, że ktoś musi stracić, żeby ktoś inny musiał, żeby ktoś inny mógł zarobić. To, to nie jest prawdą. Powiem więcej, że takie właśnie gadanie może niektórych ludzi zniechęcić do inwestowania, bo ludzie, niektórzy ludzie są po prostu dobrymi ludźmi. Właściwie powiem, że wielu ludzi, no nie chcę mówić, że większość ludzi na planecie Ziemię, Ziemia, chociaż staram się mieć pozytywne nastawienie w stosunku do ludzi, ale Wielu ludzi chce po prostu robić uczciwy biznes, nikogo nie krzywdzić, żyć sobie po prostu spokojnie, dbać o swoje rodziny. I jak ktoś na przykład słyszy, że no ja tutaj będę na giełdzie coś działał i teraz, żebym ja mógł zarobić, ktoś musi stracić. Chodzi o to, że, że jeżeli ludzie, jeżeli ludzie, wiecie, mają, słyszą, że teraz, żebym ja na giełdzie mógł zarobić, to ktoś musi na giełdzie stracić, no to jakie reakcje, czy jakie uczucia się w wielu ludziach tworzą? No tworzą się negatywne uczucia, tak? No to ja nie chcę takiego biznesu, gdzie, gdzie ja muszę niejako ludziom robić krzywdę, robić krzywdę, żebym ja zarobił, to, to ktoś musi, ktoś musi stracić. I wielu ludzi ma takie myślenie, tak? Ja też nie chciałbym mieć jakiegoś biznesu, gdzie muszę kogoś, kogoś krzywdzić. Chcę robić po prostu biznes, gdzie robię dobrze ludziom, gdzie jakiś serwis. Ja na przykład przez wiele lat prowadzę szkołę językową. Wydaje mi się, że pomogłem wielu, wielu osobom. Teraz też coraz więcej mam studentów w Szkole Inwestowania Walen, S I W. Też wydaje mi się, że ludziom pomagam i chcę robić tego typu biznes. Na giełdzie również chcę robić biznes taki, gdzie ludziom nie robię krzywdy. I pomimo tego, że, że rzeczywiście od czasu do czasu spekuluję i zagram o jakieś, o jakieś e, większe pieniądze, jak widzę okazję, ale to nie jest, ale to, ale to nie jest moje zrozumienie gry. To znaczy, to nie jest moje zrozumienie giełdy. Moje zrozumienie giełdy jest takie, że ogólnie rzecz biorąc, jeżeli inwestujemy wartość, to właśnie przyczyniamy się ogólnie do jakiegoś dobra społeczeństwa, do rozwoju ekonomii i tak dalej, a nie wyrządzamy ludziom krzywdy. Więc jeżeli czytacie, że w tym właśnie, jak popatrzycie na inny post, tutaj na, na, na grupie, który wrzuciłem, wyciąłem go właśnie z tego artykułu na Kompariku, gdzie pan Andrzej właśnie tam mówi, że żeby on zarobił, ktoś musi stracić, to wam mówię, że to nie jest prawda. To może jedynie się odnosić rzeczywiście do tradingu, do tradingu bardziej krótkoterminowego i również do tradingu na jakichś formach kontraktów, derywatyw, ale na pewno nie odnosi się to do inwestowania w wartość. Także jeżeli jesteście ludźmi, którzy po prostu chcą robić uczciwy biznes, nie chcą nikomu robić krzywdy, to nie musicie się martwić, że giełda jest nie dla was, że tutaj na giełdzie musicie kogoś po prostu ograć, abyście wy mogli zarobić. To w taki sposób nie, to, to, to tak naprawdę nie wygląda. I dlatego czasami nawet czytając różne różne jakieś artykuły na internetach, to sobie dobrze po prostu warto sobie sprawę przemyśleć, no bo jak widać nie zawsze piszą, nie zawsze piszą prawdę, albo, nie, albo czasami są jakieś niedomówienia, że nie do końca ta sprawa została wyjaśniona. Jeżeli pan Andrzej myślał tylko o produktach lewarowanych, tylko o grze zerowej, to ok, ale jeżeli chodzi o inwestowanie w wartość, to na pewno, na pewno tutaj nie musi być taka sytuacja, że koś, ktoś musi przegrać, aby ktoś mógł wygrać. Dlatego, że w miarę tego, jak wartość tych spółek rośnie, to może, mogą ludzie inwestować w te spółki czasami dekadami i wszyscy mogą na tym biznesie zarabiać. Poza tymi, którzy tylko chcą szybciutko wskoczyć i wyskoczyć. Także to są moje dwa grosza, dwa grosze odnośnie, odnośnie tej, tego w tym, tej, tej informacji podanej w tym artykule. Znalazłem jeszcze jedną, znalazłem jeszcze jedną rzecz, ale to nie jest rzecz na dzisiaj. Także wam tą, także wam może zrobię live'a jutro. Um, może wam live'a zrobię jutro odnośnie jeszcze jednej rzeczy, z którą się nie zgadzam w tym artykule, żeby już tą sprawę totalnie zakończyć. Rafał, nie wiem, czy wyrwali to z kontekstu, dlatego że wiem, że wielu traderów w ten sposób myśli, że myśli, że to jest jakaś walka, że to jest polska huzaria, że tutaj komuś tyłek czasami kopiemy i rzeczywiście w, w spekulacji to tak jest. Na kontraktach, na derywatywach tak to wygląda. Ale na pewno nie wygląda tak to na po prostu inwestowaniu, wartość inwestowaniu w akcje. Także pozdrawiam grupę z Norwegii. Dzisiaj mamy fajne, świeże powietrze. Wam pokażę, jak tutaj wygląda. Jeżeli ktoś w Norwegii jeszcze nie był, to widzicie wczoraj fajne słoneczko. W ogóle widzicie, jak tutaj w Norwegii jest drzewko ustawione. Tutaj trzeba ten domek opalać. Tutaj ten fotel jest z Ekornesu. To jest spółka giełdowa. Dopiero niedawno wypłaciła dwadzieścia dwa procent dywidendy. I to są podobno najwygodniejsze fotele na świecie. Przynajmniej tak się promują. No i rzeczywiście wygoda jest pełna. Full wypas. Bardzo fajne te foteliki są. A tak widzicie, dzisiaj już mgła, także gór. O, już teraz widać, ale z rana, z rana wszystko było za mgłą. No i taka sobie norweska pogoda, ale za to powietrze. Powietrze jest ah, I tutaj powiem Wam, że byłem na cmentarzu. Może Wam zrobię live'a z cmentarza. Ludzie tutaj bardzo długo, <laughs> bardzo długo żyją. Także na pewno jest, na pewno jest tutaj zdrowe powietrze, czysta woda i tak dalej. Pozdrawiam Was i życzę Wam wspaniałego poniedziałku.
Ten filmik to wgrana archiwalna transmisja live z grupy Inwestorzy i Traderzy Patronat S I W, więc proszę wybaczyć słabszą jakość dźwięku i obrazu, ale ważne jest, aby ten materiał nie zaginął, gdyż może w przyszłości pomóc wielu osobom. Jeżeli chciałbyś być częścią naszej społeczności, to zapraszam do dołączenia się do naszej inwestorskiej grupy na Facebooku, która na chwilę obecną ma ponad siedem tysięcy sześćset członków. Na tej grupie ja, Walen, uczę bezpłatnie solidnych podstaw inwestowania. Zarobiłem na rynkach finansowych miliony dolarów, więc na pewno odniesiesz pożytek. Jeżeli doceniasz moją pracę, to proszę o subskrypcję, dzwoneczek i komentarz, jak i o udostępnienie tego kanału. To mnie zachęci do dalszej pracy na rzecz szerzenia finansowej edukacji, która jest niezbędna do osiągnięcia wolności finansowej.